Dzień dobry, jedenastego stycznia, czwartek, siódma dwadzieścia pięć na zegarze. Sobie przerwę krótką zrobiłem, ponieważ zgromadziłem parę tutaj butów, które mogę Wam pokazać, co będę robił teraz dzisiaj. Częściowo też kończył jutro. Słuchajcie, z czym pijecie kawkę? Ja dzisiaj z cytryną. Kawa z cytryną. Ciekawe, czy ktoś z Was takie cudo, takie wynalazki pije. Ja czasami, czasami sobie lubię dać cytrynę, żeby ten taki gorycz kawy zniwelować. Słuchajcie, tutaj te adidaski, a więc tam już są wstawione specjalne wstawki z materiału, są wklejone do gumy, mniej więcej aż tutaj wchodzi i one są pod podszewką wpuszczone, dwustronnie wklejone. To wczoraj było klejone, więc dzisiaj będę mógł robić następny etap klejenia, czyli będzie, będą sklejone kolejne cztery elementy, ale od zewnętrznej strony. Jeśli chodzi o, o materiał, to jest taki bardzo mocny, techniczny, klejenie też jest bardzo, bardzo mocne i on jest na, na rozrywanie, na przecieranie jest mocniejszy nawet niż skóra. Słuchajcie, co my tutaj mamy. Dobra, żeby porządek zrobić, to e, obcasy, czyli fleki. Widzicie, <clears throat> często jest tak, że w nowych butach te plastikowe, zwykłe gumy odlatują, nie wiadomo gdzie one się później gubią i zawsze obcas jest później troszeczkę, troszeczkę bardzo zdarty. Tutaj koszt sześćdziesiąt pięć złotych, będą dorobione na stałe już z kauczuku. Tutaj taki sam przypadek. Mniejsze troszeczkę jest, akuratnie zdarzyło się tak, że klientka przyszła z butami i nie wiem, czy akurat nie z tymi, bo trochę tych tam jeszcze na dole fleków mam do roboty, i specjalnie tak pokazała nogę od, od dołu, żeby pokazać, jakie tam ma fleki, z jakiej gumy zrobione, i ona powiedziała, że ona chce takie same. Tak więc dobry materiał. No ci, którzy, ci, którzy robią już u mnie od lat, to wiedzą, że czasami jest tak, że buty się rozlecą, a fleki jeszcze zostają. <laughs> Tutaj tak samo, sześćdziesiąt pięć złotych. Będą obcasy zrobione. Porządeczek, porządeczek robimy. Ok. Co my tutaj mamy na karteczce? sześćdziesiąt złotych. Obcasiki. Ciach. Tutaj też. Tutaj troszeczkę więcej będzie na pewno. Ile tutaj? siedemdziesiąt złotych. O, szaleństwo. O, będą fleki. Tutaj materiał troszeczkę trzeba podreperować. To też sobie odłożymy.
I słuchajcie, tak, zameczek robiłem i zameczek jest zrobiony. Który był tak, ten był zrobiony zameczek. Słuchajcie, tutaj zameczek zrobiony. Wszystko dobrze wklejone. Płynnie chodzi. A tak tutaj wyglądał oryginał, bo w drugim bucie jest oryginał. On miał taką blachę tutaj jeszcze zabezpieczającą. Tutaj nie ma blachy zabezpieczającej. E, tu zdjąłem to z półki, tam chyba był koszt około stu piętnastu złotych, jak się nie mylę. Słuchajcie, co tutaj będę robił. E, Di Sandro. Fajne, nie? Kurczę. Tylko że zelóweczki trzeba zrobić. I e, tutaj, tutaj akuratnie zrobimy e, topi jeden i pół milimetra. Tak, klientce pokazałem i one są dosyć, dosyć bardzo mocne na ścieranie. E, mają delikatną strukturę. Będą tutaj ładnie się poddadzą na tych e, załamaniach na, na brzegach. A propos podeszw skórzanych, bo tam dostałem komentarz. E, kiedyś pokazywał pan jakiś produkt do skórzanej podeszwy, kupiła takie buty, ale ta skóra jest dość, e, dość żywa, nie taka twarda jak w męskich. Czy nasączyć? Nie, nie. Jeśli to właśnie nie nasąca, nie, nie nasączać niczym. Po prostu w damskich butach ta skóra jest troszeczkę inna niż, niż, niż w męskich. Jest cieńsza, czasami jest, jest bardziej, bardziej taka włóknista, bardziej miękka, ale na pewno jest zdecydowanie cieńsza, co się przekłada na to, że jest, że jest bardziej delikatna, mniej zbita jest. I tutaj ja bym się zastanowił, żeby nie oddać butów do szewca, żeby jakąś delikatną zelóweczkę. Zelóweczki nawet można jeden, jednomilimetrowe zrobić, więc to nie musi być jakoś bardzo widoczne, a warto, warto zabezpieczyć. Na pewno, na pewno ta skóra troszeczkę ochroni się dzięki temu. No to jak już jesteśmy przy zamkach, to tutaj niestety zamek jest uszkodzony i tu jeszcze są, jest, jest ząbek poprzesuwany, więc o naprawie nie ma co, co mówić. Trzeba będzie wszywać nowy zameczek. Więc to mam tutaj. Jaka cena? sto szesnaście złotych. A to mam dopiero na po piętnastym, po piętnastym, piętnasty to jest chyba poniedziałek. A, to już sobie to zostawię, słuchajcie, może, <clears throat> może uda się to dzisiaj albo jutro zacząć robić. Zamek sto trzydzieści dwa złote, kolejny zamek, tutaj było coś kombinowane. Niestety Zazwyczaj jest tak, że wystarczy jakąś zawieszkę za, założyć specjalną taką do suwaka, ale no tutaj sąsiad chciał, chciał tutaj pomóc i jeszcze, jeszcze bardziej wyszło z tego nie tak jak powinno. Słuchajcie, tutaj zszyte tyły w tych, w tych butach. Ach, nie powiem jakich, kurczę. I zrobione są zapiętki. Zapiętki są zrobione podwójnie. Nie wiem, czy to widać. Jest podwójnie i jest tutaj przeszyte. I tutaj po podeszwie też udało się maszyną tutaj dojść, przeszyć, żeby ta zapiętka jeszcze była od dołu chwycona. Tak było oryginalnie. No i myślę, że tak, że faktycznie jeżeli się służy w takich butach i pod koniec służby się zdejmuje, to można, można wyjąć nie tylko stopę, ale częściowo też zapiętki, jak, jakby, jakby nie były zszyte, więc też to tutaj zszyłem. E, jeszcze kwestia klejenia. Czekajcie, ja sobie tylko kawę odłożę na bok. Muszę sobie łyczka kawki zrobić, przepraszam. Ja ogólnie lubię bardzo herbaty, ale z rana jakoś się przyzwyczaiłem do tej kawy. Słuchajcie, buty skórzane. Widać tutaj miejscami rozklejenia. Ja już go troszeczkę tutaj oderwałem, ale no jak jest but skórzany, tak jest delikatnie coś się rozchodzi, to zazwyczaj trzeba to całe zdemontować, wyczyścić. Nie da się po prostu iść na skróty. Słuchajcie, tutaj skóra, czuć, że to wszystko pracuje. Słuchajcie, patrzcie na, na ten oddźwięk. Widzicie? Słyszycie? Widzicie. I to jest po prostu już zestarzały, po prostu ten, ten klej się, ten klej się już po prostu utlenił, nie? Ale patrzcie tutaj. Tutaj ta skóra nie jest podklejona do samego, do samego brzegu. Ona już też zaczyna się pod, skóra odklejać od, od brandzli. A więc to trzeba będzie, o, tu jest akuratnie ślad ładnie zaznaczone, gdzie było klejone, ale żeby to nie, nie pompowało, żeby to później nie pracowało i ta skóra żeby się nie nadwyrężała, to niestety trzeba to tak zrobić jak tutaj, o. To jakbyśmy to tak zdjęli, to można by zrobić skalp z buta, słuchajcie.
No nie wiem, mnie to jara akurat. <laughs> Takie, takie rzeczy z butami, co można zrobić, co można... No ale myślę, że jak wy oglądacie tutaj ten przegląd napraw, to też jesteście zainteresowani e, trochę butami. Ostatnia naprawa z przeglądu. Już mówię od razu, że na TikToka całość chyba nie wejdzie. Całość będzie na YouTube. Nie wiem jak na Facebooku, czy, czy tam nie ma też limitu, ale chyba nie ma. Słuchajcie, tutaj jest tragedia. Tragedia. Mój przedłużenie mojego palca. Miałem taki malutki śrubokręcik żółty i go gdzieś zgubiłem. Nie umiem go znaleźć i teraz się muszę przyzwyczajać do, <clears throat> do nowego. <clears throat> Tamtego miałem chyba już z sześć lat, on już był taki sfatygowany. I... Ale czasami coś, coś trzeba po prostu sprawdzić. No tutaj ciężka sprawa. <clears throat> Tu będzie trzeba wstawić jakiś materiał. Wpierw, wpierw tą tkaninę bawełnianą. To jest taka tkanina, która troszeczkę powoduje to, że, że but się nie rozciągnie za bardzo. Ona spina ten but, więc to będzie trzeba podkleić i wstawić tam materiał. Specjalny materiał, ten mocny, który zespoli to wszystko. I ja myślę, że tutaj, jeżeli da się jakąś nitkę dobrać, tak żeby się nie rzucała w oczy, no to górny ścieg jeszcze dam radę przeszyć, natomiast już dolnego, dolnego raczej, raczej, raczej nie, raczej będzie ciężko. Ale myślę, że naprawa będzie, będzie do zrealizowania, że da się to naprawić. Tak więc <clears throat> oprócz tego mam jeszcze tutaj <clears throat> tu jakieś klejenie. Słuchajcie, no tutaj jest taki ciężki, bardzo ciężki przypadek. To nie jest rozklejenie buta, to jest rozerwanie, to jest rozwarstwienie materiału. Po prostu ten materiał częściowo został na jednej stronie, na podeszwie, a tutaj nie ma, to jest sama podszewka. Więc no takie buty coraz częściej przynosicie do naprawy, ja coraz częściej odmawiam, mówię, że to nie ma sensu niestety. No i tam mam jeszcze parę reklamówek z flekami, no ale fleków już dzisiaj bardzo dużo pokazałem, więc <clears throat> nie będziemy się skupiać na flekach. Słuchajcie, tutaj mi Maria Wysocka pisze. Dzień dobry, mam pytanie, czy mogłabym wysłać kilka par butów do naprawy typu zelówki, fleki, <clears throat> kozaka do renowacji. Słuchajcie, jeżeli chodzi o wszystkie naprawy mechaniczne, ja od trzynastu czternastu lat specjalizuję się, oczywiście stopniowo, to nie było tak od razu, że trzynaście lat temu zacząłem robić wszystkie te skomplikowane rzeczy, tylko do tego <clears throat> dochodziłem, uczyłem się Wynajdywałem różne, różne poradniki też ze Stanów, z, z Australii, z Wielkiej Brytanii, innych rzemieślników. Podpatrywałem, zobaczyłem, jak można coś naprawić i dążyłem, dążyłem ten temat, jak, jak te naprawy mogą być faktycznie fajnie wykonane. I jeżeli chodzi o naprawy mechaniczne, jak najbardziej. <clears throat> W tym można powiedzieć, że się specjalizuję. Natomiast jeżeli chodzi o renowację, no tutaj raczej, raczej mniej, raczej, ra, raczej mniej się w tym specjalizuję i też <clears throat> mam tyle, tyle napraw mechanicznych, że raz, raz na jakiś czas mogę coś przyjąć, jak jest na przykład są robione jakieś klejenie, zelówki, obcasy i tutaj wychodzi już jakiś klientka na przykład wydaje na, na jakąś tam naprawę mechaniczną już na przykład trzysta czterysta złotych, jeszcze by mówiła, chciała, żeby jeszcze jakoś doprowadzić do jakiegoś fajnego, ładniejszego wyglądu buty, no to wtedy się decyduje na takie coś, żeby po prostu, żeby <clears throat> za jednym razem w jednej parze butów miała, miała już to tam zrobione. Natomiast nie jestem takim, wiecie, specjalistą, nie? Nie jestem bardzo jakiś super specjalistą w tych renowacjach. Te renowacje pokazuję Wam dlatego, żeby też Wam pokazać, bo dużo rzeczy możecie sami zrobić w domu. Jak dobrać jakieś kosmetyki, jak wyczyścić buty i słuchajcie, no <clears throat> myślę, że w przyszłości będzie więcej tych filmów, jak tylko zdołam tutaj sobie jakoś zorganizować remont, przemeblowanie tego warsztatu, żeby mieć ładniejszy dostęp do nagrywania, żeby mieć oświetlenie na stałe zrobione i wtedy, wtedy myślę, że to będzie bardziej tak z lotu można było nagrywać takie filmy i <clears throat> nie będę musiał tych wszystkich kabli, oświetlenia tutaj i tak te oświetlenie tutaj porozstawiane, później <clears throat> mi to dużo czasu zajmuje, żeby to posprzątać, żeby zacząć do normalnych napraw wchodzić, a wtedy będę mógł szybko załączyć i nagrać coś, co, co akuratnie w tej chwili będę mógł Wam pokazać. Tak więc trzymajcie kciuki, żeby to się jakoś tam powiodło. Mam nadzieję, że to się powiedzie. Tak, można przysłać buty, ale to proszę o kontakt najlepiej telefoniczny. <clears throat> Dobra, koniec, bo tu już widzę, że jest czternaście i pół minuty, tak więc ja Wam życzę e, udanego dnia. A dzisiaj jest czwartek, widzicie, ja jestem troszeczkę do tyłu, muszę spojrzeć do kalendarza, żeby sprawdzić, który dzisiaj <laughs> jest czwartek, tak więc czwartek, jeszcze jutro piąteczek e, i myślę, że <clears throat> w sobotę też będę musiał przyjść do pracy, żeby nadrobić, bo troszeczkę tych zapiętek mi się tutaj skumulowało i różnych innych napraw, ale <clears throat> początek roku to dużo energii, dużo siły, więc dam radę. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć, do usłyszenia.